Zimna woda i ciepła woda.
Łyżeczki, mm, atrament i ocet.
No i no to najpierw wlewamy atra... No wlewamy trochę atramentu do każdego do każdej wody.
Ale to jest fajne. No wiem, widziałem to już.
I trzeba pomieszać. Krzyś, ty wymieszaj.
Wiem, widziałem to.
Mam nadzieję, że wyjdzie. No kurczę, no nie wyszło.
Chyba za dużo atramentu.
Chyba tak.
Tak, proszę.
Już nie pamiętam. Trzeba wlać troszkę.
Czyli teraz wlewacie do ciepłej wody atrament, tak?
Nie wiem, Trzeba to wymieszać. Nie wiem, dlaczego to nie działa. Trzeba wlać ten atrament. Teraz, no i teraz trzeba chwilkę poczekać. Myślę, że to chyba działa.
No proszę dodać.
A działa, a coś działa.
Może tego octu czy czegoś tam dolać.
Poczekaj, Paulinko, to...
No właśnie, bo to ma zniknąć.
Nie, to jeszcze nie teraz. Potem ocet. Nie.
Chyba coś nie działa.
Eksperyment poszedł. A kiedy...
Nie, nie.
A!
Łycha. Na łyżeczkę? Gdzieś tam się...
Ty.
No weź wlej tak całe. No mocniej widać trochę,
Dobra.
No bo przecież tak to na łyżeczkę nic wam się nie uda.
tak pojawiły się kolory.
Niezbyt.
Mocniej widać teraz.
Mocniej.
Wow, ale ładny!
Ale no, no.
Patrzcie, niebieski.
Niebieski.
No wow.
Tak, u góry robi się niebieski.
Mhm.
Coś się zadziało.
Ale zobaczcie, co się zadziało.
Max, zasłaniasz mi.
Krzemy taki czarny jakby.
Na
Nie,
Tak jak tutaj.
pewno.
błękitny robi się. Widzę to na... Widzę to.
Zobaczcie, co się dzieje. Czy on na pewno jest taki sam kolor?
Świeci. Nie.
Zobaczcie.
Nie. Nie, inny.
Wow!
Robi się jaśniejszy.
Zobaczcie, robi się jaśniejszy.
Wow!
I się powiększa, bo ocet daliście.
Znaczy,
Wow!
Ale patrzcie.
tak.
Paula!
A wlejcie teraz czarnego do tego.
Czekaj.
Może będzie kolorowe.
Są o wiele inne.
Eee, Pał...
Pa, w, w, nabierzcie tak na łyżki, chłopcy, porównamy sobie. Max, mówię, nabierz na łyżkę. Mhm. Zobaczcie.